Sidearm. Rzut numer 2 w dog frisbee. Wsuń dysk pomiędzy kciuk a palec wskazujący. Kciuk umieść na prążkach, a palec środkowy na wewnętrznej ściance brzegu dysku. Palcem wskazującym stabilizuj dysk od spodu. Rozluźnij nadgarstek. Zachowując swobodną sylwetkę, stań frontem do kierunku rzutu, lewa stopa z przodu. Łokieć w początkowym okresie nauki trzymaj przy boku tułowia. Wycofaj rękę z dyskiem i wyrzuć go płynnym, krótkim ruchem przedramienia i bardzo energicznym ruchem nadgarstkowym. Dysk powinien być wyrzucony pod kątem. Pochyl też tułów w swoją prawą stronę. Podczas wyrzutu ustaw odpowiednio przedramię i dłoń. Skup się na rotacji i energicznym ruchu nadgarstkowym. Baw się wariantami sidearmu. Rzucaj spod nogi do przodu.